Witam wszystkich na kanale Gazetki Sklepowe. Dzisiaj przychodzę do Was z najnowszą gazetką promocyjną Lidla. Jestem pewien, że wielu Was czekało na te fantastyczne oferty. Lidl jak zawsze zadbał o nasze portfele, proponując szeroką gamę produktów spożywczych i nie tylko. Dzięki Lidlowym promocjom możemy zaoszczędzić na codziennych zakupach. Przygotowaliśmy dla Was specjalny przegląd najciekawszych ofert z Lidla. Ale pamiętajcie, że to tylko wierzchołek góry lodowej. W najnowszej gazetce znajdziecie wiele produktów, które warto mieć na swojej liście zakupów. Oczywiście oprócz warzyw, owoców, mięsa i wędlin, na które zawsze możemy liczyć w Lidlu, Lidl przygotował dla Was specjalne promocje na inne produkty spożywcze. Nie możemy też zapomnieć o bogatej ofercie drogerii, gdzie znajdziecie niemal każdy produkt w dobrej cenie. To jednak nie wszystko. Oprócz produktów codziennego użytku, Lidl regularnie oferuje ciekawe akcesoria kuchenne, dekoracje do domu oraz artykuły sezonowe, które ułatwią Wam życie i dodadzą uroku Waszemu otoczeniu. Zachęcam Was również do subskrybowania kanału, żebyście zawsze byli na bieżąco z najnowszymi promocjami. Nie zapomnijcie również o zostawieniu komentarza pod filmem. Chętnie poznam Wasze opinie na temat aktualnej gazetki. Życzę wszystkim udanych zakupów i fantastycznego dnia.
Świąteczny czas, blask lampek wokół nas. W sklepach magia cen, na półkach świąteczny czas. Koszyk zapełnia się, jak czarodziejski gest. Przed świętami każdy pragnie znaleźć coś, co cieszy fest.
Wędrujemy alejkami, szukając chwil bez ceny. Wszystko pachnie piernikami, choinką przyodzianymi.
To czas na zakupy, świąteczny jest szał. Prezenty dla bliskich, by każdy radość miał. W słoneczku w rytmie serce mocniej bije. Świąteczne polowanie, magia w sklepie żyje.
Kiedy pada śnieg, świat pięknieje jak sen. Wśród regałów radość, święta pukają w ten dzień.
Dekoracje, lampki, wszystko mieni się.
A my wybieramy, co radość w prezencie nieść. Niech zakupy przyniosą radość i ciepło w dom. Nie chodzi o prezenty, lecz o wspólny świąteczny dom. To czas na zakupy, świąteczny jest szał. Prezenty dla bliskich, by każdy radość miał. W dzwoneczku w rytmie serce mocniej bije. Świąteczne polowanie, magia w sklepie żyje. Kiedy pada śnieg, świat pięknieje jak sen. Wśród regałów radość, święta pukają w ten dzień. Dekoracje, lampki, wszystko mieni się. A my wybieramy, co radość w prezencie nieść.
Niech zakupy przyniosą radość
i ciepło w dom. Nie chodzi o prezenty, lecz o wspólny świąteczny to czas na zakupy, świąteczny jest szał. Prezenty dla bliskich, by każdy radość miał. W dzwoneczku w rytmie serce mocniej bije. Świąteczne polowanie, magia w sklepie żyje. A gdy wrócimy do domu z torbami pełnymi snów, niech święta każdy poczuje, że miłość to największy cud.
Kalendarzu grudnia blask, z listą dłoń ruszam w miasto raz, dwa. Promocje kuszą, czas mnie goni. W sklepach magia, aż serce się roni. Czy znajdę to, co w sercu gra? Pod choinkę w ten świąteczny czas. Emocje rosną, chwila blisko, bo święta tuż za rogiem są. Czy znajdę to, co w sercu gra? Pod choinkę w ten świąteczny czas. Emocje rosną, chwila blisko, bo święta tuż za rogiem są. Zakupy świąteczne, ho, ho, ho. Koszyk pełny, a portfel, no cóż, nieco lżej. Dzwonki grają, wszyscy śpiewają, święta już nadchodzą, czuj to, hej!
W markecie zgiełk
Toczy się gra, kto pierwszy, ten lepszy. Promocja dnia, ostatni zestaw, proszę daj mi. Razem śmiejemy się przy kasie, to nic. Ale w tym chaosie kryje się sens. Nie w prezentach, lecz w miłości jest ten cel. Bliskość ludzi, rodziny, czar, to największy z życia dar. Zakupy świąteczne, ho, ho, ho.
Koszyk pełny, a portfel, no cóż, nieco lżej. Dzwonki grają, wszyscy śpiewają, święta już nadchodzą, czuj to, hej!
Ale w tym chaosie kryje się sens. Nie w prezentach, lecz w miłości jest ten cel. Bliskość ludzi, rodziny, czar to największy z życia dar.
Zakupy świąteczne, ho, ho, ho. Koszyk pełny, a portfel, no cóż, nieco lżej. Dzwonki grają, wszyscy śpiewają, święta już nadchodzą, czuj to, hej! Czuj to, hej!
Na śniegu mknie saneczka, wesoły dzwoni dźwięk. Dokoła biała ścieżka, tak piękny jest ten dzień. Pod gwiazdą jasną nocą śpiewają wszyscy w krąg. Świąteczny czas już blisko, więc w sercach radość wzbądz. Dzwoneczki, dzwoneczki, świąteczny nadszedł czas. Zabawa, śmiech, prezenty, niech magia łączy nas. Dzwoneczki, dzwoneczki, kolęda niesie się. Świętujmy razem wszyscy, to czas radości jest. Choinka już ubrana, jej blask ogrzewa dom. Za oknem mróz i szrony, lecz w sercach wieczny żar. Mikołaj już na sankach, prezenty w worku ma. Przybiegnie tu z radością, bo każdy nań dziś czeka. Dzwoneczki, dzwoneczki, świąteczny nadszedł czas. Zabawa, śmiech, prezenty, niech magia łączy nas. Dzwoneczki, dzwoneczki, kolęda niesie się. Świętujmy razem wszyscy, to czas radości jest. Choinka już ubrana, jej blask ogrzewa dom. Za oknem mróz i szrony, lecz w sercach wieczny żar.
Mikołaj już na sankach, prezenty w worku ma. Przybiegnie tu z radością, bo każdy nań dziś czeka. Śnieg wiruje, tańczy w blasku lamp. Gwiazdki błyszczą, zapach czuć już w każdym z nas. Dzwoneczki, dzwoneczki, serca wypełnia blask. To święta, które łączą i dają szczęścia smak. Dzwoneczki, dzwoneczki, melodia niesie się. Śpiewajmy razem wszyscy, bo czas radości jest. W powietrzu już czuć świąteczny czas. Cichutko gra kolęd, melodia w nas. Na liście wszystko, co serce chce. Dekoracje i smaki, magia w tle.
Światła migoczą jak gwiazdy na niebie, w koszyku radość, co serca ogrzeje. Chwile rodzinne tuż za rogiem są. Poczuj te emocje, daj się porwać snom.
Światła migoczą jak gwiazdy na niebie. W koszyku radość, co serca ogrzeje. Chwile rodzinne tuż za rogiem są. Poczuj te emocje, daj się porwać snom. Kupujemy dziś pierniki, korzenne przyprawy, czekoladę, orzechy, smak świątecznej strawy. Pąki na choinkę, lampki jak iskierki, wszystko co potrzeba, by święta były wielkie.
Świece pachną cynamonem i miodem, stół pełen potraw, co budzą wspomnienia. Makowiec na środku, barszcz już czeka, choinka lśni blaskiem, to chwila człowieka.
Śnieg cicho pada, uśmiechy wokoło, prezenty w pakunkach, wszystko tak wesoło. Choć zimny wiatr dmucha gdzieś w dal, ciepło w sercu rozstawia każdą żal. Kupujemy dziś pierniki, korzenne przyprawy, czekoladę, orzechy, smak świątecznej sprawy. Pąki na choinkę, lampki.
jak iskierki. Wszystko, co potrzeba, by święta były wielkie.
Wszystkie zakupy to tylko początek, to co ważne jest bliżej niż sądzisz. Bliskość rodziny, spojrzenie w oczy, to sprawia, że magia w nas nigdy nie zgasnąć.
Kupujemy dziś pierniki, korzenne przyprawy, czekoladę, orzechy, smak świątecznej sprawy. Bombki na choinkę, lampki jak iskierki. Wszystko, co potrzeba, by święta były wielkie.
Święta są blisko, czuj to w powietrzu, zakupy gotowe, radość już w sercu. Niech każdy dzień będzie pełen cudu, a świąteczna miłość rozświetla każdą chwilę w domu.